Cześć, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z Apex Legends. Ruszamy sobie z fabułą szóstego sezonu. Odcinki teraz się dużo mniej pojawiają, bo pracuję sobie nad trochę lepszym rozbudowaniu kanału. Na razie jest taki przestój troszeczkę na kanale, bo też widzę te jednak zainteresowanie nie jest tak duże, więc jakoś pracuję nad tym, żeby to było trochę ciekawsze. Także zaczynamy z pierwszą historią. Część pierwsza. Miłość od siedmiu boleści. O, nawet jest podpisane, kto robił grafikę. Bardzo fajnie to zresztą wygląda, że to jest w formie komiksu w tym sezonie. Możemy sobie to teraz lepiej wyobrazić. Rajski wypoczynek. Sheila to rakieta, prawda? Czy spluwa? A może to ty jesteś Sheila? Daruj sobie. Masz. Okej. Co to? Czynisz za pierwszy miesiąc przenoszę tu mój warsztat. Kto ci pozwolił? Pozbyłaś się tego, co nie, słonko, jestem profesjonalistką, zaraz. Czy nie wiem, w której kolejności to do końca czytać. Okej. Raif, musimy pogadać w moim biurze. To jest twoje biuro. Niby od kiedy jesteś moją pośredniczką? Odkąd błagałeś o pomoc, widziałem liczby. Rajski wypoczynek potrzebuje tej forsy. Jestem odpowiedzialną. Jestem odpowiedzią na twoje modły. Nie potrzebuję partnerki ani współlokatorki. Właśnie, że tak. I to obu. Jestem dorosły. Przekonajmy się, panie gospodarzu. Nie prowadzisz się do mnie, po moim trupie. A, Sheila do niego chce... Znaczy Rampart chce się do niego wprowadzić. Zobaczysz, będzie wspaniale, współlokatorze. Co z nim nie tak? Z Witem podjął pewne decyzje. A, dobra, one coś tam gadają. Też coś wiesz, o czym mówię, co, Pathfinderze? Co ja gadam, przecież roboty nie rozumieją dziewczyn. Rozumiem je, przyjacielu. Sam niedawno zamieszkałem ze swoją ukochaną. Z twoim kim? Mieszkanie z partnerką jest super. O tak, moja dziewczyna jest ekstra. High five. Część druga. 6 szwów. Okej. Zaraz, wait. Chcę coś jeszcze sprawdzić. To jest część druga, tak? I to jest co, tylko komiks? Tak, to jest już bez robienia jakichś tam głupich misji, po prostu fabuła. Spoko, to mi się podoba. Część druga, 6 szwów. Pas ukojenia, okej, jesteśmy na mieście. Raif, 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 Raif. Okej, ona chyba weszła w portal, nie wiem. Musisz coś usłyszeć. Idźcie, idźcie, dobra, to jest... Nie możesz ciągle uciekać. Ała. Został w brzuch. Ała.
Ała. Nie, dość. Rampart go sklepała? Cholera, Wit, dobrze, że cię nie roztrzaskałem, dobrze nie roztrzaskałem ci czaszki. Ej. Mamusia, nic nie mów, bo jeszcze coś z siebie wyplujesz. Na przykład <laughs> ja, najpierw musiałbyś je mieć, no wstawaj. Dla jakiej to ważnej nowiny naraziłeś swoje klejnoty? Później, okej, dobra, to później w rajskim poczynku. Dobra, powiem ci, Pathfinder, no wiesz, ten robot, znasz go. Ma dziewczynę, tak? Okej. Wiedziałeś? No raczej, od tygodni nie gada o niczym innym, tylko o niej. Też o tym wiedziałem, tylko... Tak, tylko cię sprawdzam, to jak się sprawy mają z naszym zakochanym Merwinem. Hej, może moja orientacja jest stabilna jak ruchome piaski, ale nie możesz tego wykorzystać przeciwko mnie. Coś tu nie gra. Założymy się. Czekaj, ja nie mam... Czekaj, może od góry. Ktoś tu jest zazdrosny. Nie ma o co, bo to jakaś wariatka. Dobra, to już przeczytałem. Zazdrościsz jej, słonko. Widać, że chcesz go mieć całego dla siebie. Jeśli okaże się w porządku, przestaniesz narzekać, a ja przenoszę się do ciebie. A jeśli wyjdzie na to, że jest psycholką, będę mógł u ciebie zamówić, co tylko zechcę, za darmo. Okej. Stoi. Ciąg dalszy nastąpi. Czekajcie, jeżeli dobrze zrozumiałem, to... Czy Rampart, skoro z nim o tym gada, to... Rampart w sumie... Właśnie trochę nie zrozumiałem do końca tej historii, jest taka dziwna. Przez to w sumie komiksowy styl do końca tego nie zrozumiałem. Ale wydaje mi się, że co, że oni chcą jakąś inną osobę, żeby zamieszkała z Mirażem i ten, a ona im się wydaje dziwna, nie wiem, na razie tak to zrozumiałem. Zobaczymy, jak to dalej będzie. Tak czy siak to tak dzisiaj szybciutko, bo w zasadzie to tylko trzeba było czytać, nie było tutaj żadnych rzeczy, żadnych zadań, które by trzeba było wykonywać. To jest po prostu czysta, sucha historia. Także dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcineczka. I mam jeszcze małe ogłoszenie w sumie takie, że właśnie teraz, tak jak już wspomniałem na początku, że filmy będą się pojawiały rzadziej, bo jest troszeczkę mniejsze zainteresowanie. Niedługo, no niedługo, może na pewno fabuła będzie kontynuowana, takie ważniejsze rzeczy fabularne albo coś będą kontynuowane ze stałymi odcinkami w poniedziałki, środy i soboty wrócę za powiedzmy, no gdzieś pewnie 3 tygodnie, może troszeczkę dłużej to potrwa, ale tak odcinki co jakiś czas będą się oczywiście pojawiały. Także dziękuję wam serdecznie dzisiaj za oglądanie, no i cześć.